Także witam, ja jestem nothi, a oto kolejny odcinek i ostatni z Cities Skylines 1. Także w dzisiejszym odcinku plan jest taki, żeby dobić 22 tysiące mieszkańców, wtedy łączymy kolej. Co, ale ta gra zacina. A nie, nieważne, już to mam odblokowane. A, okej. No dobra. To w sumie zacznijmy już teraz. Tylko jakby ta gra nie lagowała, jak przybliżam ciągle. To by było fajnie. Także bierzemy sobie stację kolejową. Jak to tu będzie wyglądało? Dobra, w taki sposób. Podajmy ją tu. I teraz trzeba ją jakoś sensownie połączyć. Myślę, że tory też nie, po prostu musimy dać jednokierunkowe. Nie wiem, na ile to jest. Moment. Na 600, dobra. Tutaj też na 600. O, coś takiego. Coś takiego. Tylko że tu się nie połączyło, więc musimy się tu pobawić node controllerem. Połączysz się? Czy nie? Chyba muszę to move'item jakoś. O, okej, mamy to. Dobra, no i to się tu łączy. Jak przejdziemy tu, to jeszcze trochę cofnę. Także hops, hops. No i dobra. To jest ok? Jest ok, dobra. Także tą kolej mamy podpięte, natomiast chciałbym, żeby ona jechała jeszcze tutaj konkretnie. Także weźmiemy sobie stację nadziemną, tylko że mnie na nią nie stać. Dobra. To pozbieramy pieniądze, jeszcze odblokuję tutaj teren. A w międzyczasie powiem wam, że jak wam się odcinek spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Mogę brzmieć trochę inaczej, ale jakoś tak nie za dobrze się czuję, jeśli o to chodzi. I przy okazji mam nadzieję, że to nie będzie skutkowało tym, że będę musiał zrobić sobie przerwę. Dobra, trasa tramwajowa, bo tutaj nie ma. Mój plan jest taki, żeby tutaj zrobić to połączenie tramwajowe. O, także bierzemy to. Teraz bierzemy tu. Dwupasmowa droga z torami tramwajowymi. Okej, kolej jednoszynowa. Trakcja trolejbusowa, to nie o to mi chodzi. No i guess muszę wziąć to. Także. Jeszcze jest zwykła. Znaczy nie, z przedziałem jest. Okej, dobra, to nieważne. Tutaj, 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 tutaj. Czy to jest połączenie? No jest, dobra. To weźmy może dajmy czteropasmową. I teraz poprowadzimy tutaj przez całą tą długość. Hops, hops, hops. Dobra. Także to jest to. No i teraz druga trasa tramwajowa. Jak to byś mógł pojechać? Albo jeszcze tu nie mam. Czekaj, czy ja te tramwaje w ogóle robiłem? Ej, chyba nie. O wow. <laughs> No, nie robiłem. Dobra. To plan jest taki, żeby teraz to podpiąć tu. Jakoś. Chociaż wątpię, że to jest do zrobienia, więc chociaż spróbujmy. Co mi szkodzi? O, 22 tysiące mieszkańców, fajnie. Ale to nie jest ważne.
Bo tak, ja bym to musiał jakoś tu to zrobić. Także jedziemy sobie tutaj. Teraz co? Tu się muszę podpiąć, tylko właśnie w taki sposób. No dobra. Tylko, że to ma być trasa, w sensie linia stricte tramwajowa i mam nadzieję, że tu jeżdżą tylko tramwaje. Co wątpię. No ale nie widzę tu innej opcji. No dobra, to dajmy to w taki sposób. Teraz idziemy tutaj prosto. Hops. I czy ja tu jakoś... Dobra. Jedziemy jeszcze tędy. Hops. I teraz spróbuję zrobić tu zakręt. Czy da radę tym? Da radę. Dobra. No to tramwaje mamy ogarnięte. Tu się fajnie zbuduje. Jest ok. Dobra. To teraz przejdźmy do budowy tras tramwajowych. Czy jeszcze tu? No to by się też przydało niby. Ojej. I gdzie ja to podepnę? Może nie będę podpinał, tylko gdzieś zrobimy tutaj jakiś nawrót i tyle. No chyba tak. Także załóżmy, że jakoś tutaj zakrętem. Dobra, 6. Nie, musi być wcześniej. 3, 3. Ta ulica by się musiała zamienić w tramwajową. Także zwykła tramwajowa. O. Hops, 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 hops. No i to powinno zadziałać. Znaczy, wygląda to głupio. Także może spróbuję jeszcze raz. Tu i tu. Dobra, jest git. Także teraz możemy przejść do budowy tras tramwajowych. Tak więc pierwsza linia będzie tu. Idziemy sobie daleko. Jakoś tu. Wtedy. Następna. Niech to będzie taka obwodowa, wiadomo, nie? Kolejna. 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 Nie wiem po co, ale dobra. Kolejna. Tu kolejna. Tutaj przy parku, I guess. Tutaj. Tylko właśnie, gdzie ja nawrócę? A może to będzie taka po prostu linia? O, zakończ. Myślę, że tak chyba będzie miało sens to. Teraz linia numer 2. I linia numer 2 też pojedzie stąd. Także jedziemy tu, stopujemy tu i wjeżdżamy tutaj. Wjeżdżamy tutaj, idziemy prosto, wjeżdżamy tutaj, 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 jakoś tu, jakoś tu, tu. No i nawracamy. Także w tym kierunku, tutaj, tutaj, tutaj. No i dostawmy, zakończmy linię. Dobra. Przystanek jest w tym miejscu, więc tutaj powstanie nadziemna stacja kolejowa. Hops. I coś z tym pomyślimy. Ale to zaraz. Widzę, że za dużo trupów jest. Okej.
To krematoria wtedy nie działają. Chyba. Tak jest. Krematorium. No dobra, to damy krematorium. Tak więc myślę jakoś tu. Ops. C3. To powinno jakoś podziałać. Ewentualnie jedno gdzieś tutaj na obrzeżach i tyle. Ops. Powinno działać. I dobra. Budżet. Okej, te budynki nie są w pełni budżetowane, a powinny. Teraz musimy powyburzać budynki, które są opuszczone ze względu na to, że nie dbałem o nie, bo są trupy w nich. Ale teraz to się powinno w miarę ogarnąć, więc przynajmniej tyle dobrze. Dajmy temu chwilę, bo to i tak samo się pozamienia chyba. No i dobra. Połączmy wtedy kolej. I mój pomysł jest taki. Ja tu potrzebuję prostą ulicę. Także dajmy na 6. Niech sobie jedzie tu, tylko że się niedobrze łączy. Więc usuwamy teraz to, to. Tutaj robimy zakręty. Tak, tak. Teraz to trzeba jakoś sensownie cofnąć node controllerem. Nie wiem, czy da radę, ale zobaczymy. O, może jakbym jakoś tak zrobił? 30. Jeszcze trochę cofniemy. Tu dam 19. I teraz spróbujmy to movitem jakoś dotknąć. O, tak działa niby, ale... Dobra. Pójdzie. Czy ja dam radę zrobić tu zakręt? Wątpliwe, ale spróbujmy. Znaczy, a nie wiem. Po prostu zobaczmy. Także zakręt jest. Hops, hops. Tutaj. Tutaj. A, chcesz w tym kierunku. A jakbym dał to od tego miejsca do tego? Jak ja mam ci zmienić kierunek? Trochę nie kułam. A, tu. O. Czy to wygląda sensownie? Jakby to było wyżej, ale nie mogę dać tego wyżej. To nie da rady. Muszę to zrobić sam. Tak więc. Musimy dać to, myślę, tu spokojnie. Tutaj dotąd. Chyba jest ok. I tu powinienem na spokojnie się połączyć. O. Dobra. I teraz tym, z tym. O. No i chyba fajnie. Tak jest. Tylko teraz to musimy jeszcze wracać jakoś na te tory. Ale myślę, że to nie jest jakoś tak turbo trudne. Ponieważ damy to tu jakoś. O. Tutaj w dół bym dał. Na 3. Podjedź tu. Usuń.
Tutaj zrobimy zakręt. Trzeba teraz movitem się pobawić. O, dobra. Też można lekko wygiąć, jakby dało radę. Nie wiem. No i możemy wrócić do zakrętów. Także tu do tego miejsca, ale z tego węzła i też nie tym, a tym. Ojej. Jeszcze raz. Tu, tu, tu. Ops. A czy ty się połączysz od razu mi z tym? Nawet. Nie wiem, czy podoba mi się to, że to jest ciągle na takim tym wzniesieniu. No ale z drugiej strony, czemu nie? Także mamy to zrobione. Super. Teraz trasa kolejowa musi powstać. Nowa linia. Tu. I zakończ. Niech se jeździ. To mi z powrotem. Super. No i teraz przejdźmy do rzeczy innych, a mianowicie wody nie ma. Okej. No jest słabo. Mamy jakąś lepszą? Bo to jest uzdatnianie. A, bo to jest chyba Nie, to jest uzdatnianie. Chyba to nie ma lepszej. No. Dobra, to weźmy sobie. Tylko poczekaj, czemu to nie działa? Aha! Za bardzo wody pompuje. Lol. I to też wtedy nie działa. Teraz? Teraz jest okej. No dobra. Także tu po prostu za mało wody było w jednym miejscu. No dobra. Chociaż tu jest niby problem. Już nie ma. Dobra, trzeba jednak je trochę bardziej rozstawić. Jeszcze możesz być. Ale ciebie to postawimy tu. Ciebie to postawimy jakoś tu. Damy tobie prąd. Hop, hop. Wy macie. No i to powinno teraz działać. Tylko że to wsysa za szybko. No kurwa, bez przesady już. Ojej. Może jest tu. Dobra, kupimy tą kratkę, chyba. No. I ja tu dostawię którąś z tych pomp, czyli ciebie. Teraz musimy jakoś ten prąd poprowadzić. Chyba lepiej naokoło tu będzie. Ale nie da rady. Także teraz to już powinno sobie działać. Chyba. Przynajmniej taki jest plan. No dobra. Przejdźmy teraz tu. Bo my mamy jeszcze to miejsce i czy ja tu chciałem coś dawać? Nie wiem. Już nie daję w każdym bądź razie. Poproszę więcej biur. Jak można o to poprosić? Super, dzięki. Tutaj działa. Super. Jak wygląda w ogóle transport? No, nieźle. 1000 na tydzień. Mogło być gorzej, ale serio nie jest źle. No dobra, to weźmy, wypełnimy ten kwadrat. Chociaż to nawet nie jest kwadrat, ale no dobra. Zwykła ulica, dwukierunkowa, bez tego, tak. To musi jakimś zakrętem wjechać. O.
Dobra. To wszystko chyba w budynkach mieszkalnych. Tutaj w sumie też. Co my tu mamy? Mamy 12 tysięcy mieszkańców, jakoś to tam się rozwija, super, super. No ale to więcej nic nie wpływa, dobra. Czy tu czegoś brakuje, jakiejś szkoły? To jest okej. Co jest? A, szkoła podstawowa. Dobra. Tu jest dobrze, tutaj też jest dobrze. Jeszcze biblioteki mi pokaż. Okej, bibliotek tu nie ma. No to już wiemy, co tu będzie wtedy. Hops. Albo tu już jest. Ta? Chyba? To jest definitywnie biblioteka. Dobra, to przestawiamy jednak. My bad. Przestawmy ją, no tutaj. Super. Tutaj są, tutaj nie ma żadnej. Tu chciałem stawić, ale tu chyba właśnie było za mało miejsca, więc... Gdzie by to dać sensownie? Musiałbym coś wyburzyć chyba. Także stawiamy ją tu. Te budynki się wyburzą. Jeszcze ten. No i dobra. Teraz powinno być fajnie. Jeśli chodzi o te biblioteki w miarę. No jeszcze tu, ale już se daruję. To jeszcze. Widzę, są jakieś hale i tak dalej. Stadiony baseballowe. No ale to wszystko w miarę jest zapewnione tutaj. Przeze mnie. W sumie dobra, ewentualnie tu by coś mogło powstać. Czekaj, co to jest? To jest krematorium. Dobra, to nie jest ważne. Szpitale są. Straż pożarna w teorii mogłaby być. Ale to co, jakoś tu? W sumie? Czemu nie? Ops. No jeszcze tu nie ma. Dodajmy taką małą. O, jakoś tu. Dobra. No jeszcze tam nie ma, no ale już tam sobie daruję. Czy nie? A dajmy mi taką małą. Czy to nie wystarczy? Wystarczy. To masz. I git. Policja. Policja by mogła tu być na dole jakoś. To jest większy budynek. Okej. To jest też większe. To jest też większe. To jest za duże. To postawmy ten komisariat chyba. No. Jednak go mównę lekko. Niech już będzie. Wtedy to też. O, jakoś tak. Będzie fajnie. Bo teraz tu dodam jakieś chodniki tak dla zmyłki i powinno być ok. Damy tu, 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 tu. O. No i fajnie. Dobra, wracamy w to miejsce. No i tutaj bym poleciał chyba do góry tylko. O. No i co, takie zony? No w sumie czemu nie? Damy tak i damy tak. Teraz tutaj trzeba to jakoś dobrze wypełnić, czyli sklepy i więcej mieszkań. Jakoś bym wokół tej biblioteki objechał. Że chyba jakoś tak. O. To bym się do tej drogi podpiął. Coś takiego. To sobie połączymy. Teraz damy sobie chodniki. Jeden. Tu nie mogę. Tu musi być. Dobra. I weźmy te parki, które mają drogi. W sensie Kurwa, drogi. Parkingi. O, widzę, że mogę takie hotele też stawiać. Okej. A to nie chcę tego stawiać. Dobra, znalazłem w końcu. To co, tutaj? Nawet chyba w miarę dobrze jest. No prawie, ale dobra. Teraz trzeba jakąś drogą wjechać. Hops, hops. Tam już jest. Także tutaj wszystko bym pozastępował domami. Chociaż dobra, tutaj jakieś sklepy niech wejdą. Trochę biur. Hops, hops, hops. I więcej domów. Teraz jeszcze to ogarnę. Także... Dobre pytanie. Chyba jakoś tak. Hops. I teraz tu dajemy biura. I przez to całe. Tutaj domy, domy, domy. No i domy. To tutaj takie powstają, bo to nie jest w tej strefie chyba. Mam takie przeczucie. Tak jest. Poprawka. To może te biura obejmować, jakby z tym nie mam problemu. Tylko żeby te domy się zbudowały tak w miarę sensownie. Dobra, bo to są jako biura. No właśnie, moment. Tutaj ładnie trzeba... O. Tak. I teraz jest super. No bo tutaj tak zaznaczamy. Będzie git. No i dobra. Połączyliśmy to, połączyliśmy, to jakoś działa, działa. Także ja naprawdę nie czuję się dobrze, więc zakończymy to teraz. Ten odcinek jest mega krótki. Ja go nagrałem tylko pół godziny, ale nagrałem go tego samego dnia, co go wstawiam i właśnie się nie czuję jakoś dobrze. Nie zdziwcie się, jak jakoś będzie przerwa na tydzień czy coś. W każdym bądź razie, to tyle z Cities Skylines 1. No okej. Tylko że nie mam potrzeby grania w jedynkę, jeśli gram w dwójkę. No i co? To tyle. Jeśli wam się podobało, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. No i w następnym tygodniu, jeśli będzie ze mną ok, to dwa filmiki z Cities Skylines 2, a potem od następnego tygodnia zaczniemy coś innego. To tyle. Pa, pa.